Nieznajomość prawa nie zwalnia z obowiązku jego przestrzegania. A ponieważ prawo bywa bardzo zawiłe, taka nieznajomość może słono kosztować. Ten program ma Ci pomóc w miarę bezpiecznie poruszać się w meandrach prawa. Niby wiadomo, o co chodzi, ale życie pokazuje, że niekoniecznie. Dziś o podstawowych pojęciach w polskim prawie. To rozpoczynamy nasz prawny elementarz. Pani doktor Małgorzata Pundyk-Glet jest ze mną dzisiaj w studiu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznijmy od osoby, bo Ed już powiedział, że osoba to indywidualna substancja rozumnej natury, a jak jest w prawie?
No tak. Polskie prawo odróżnia osoby fizyczne, osoby prawne. Te osoby fizyczne to są ludzie żyjący, osoby prawne to są osoby, którym przede wszystkim osobowość prawna musi wynikać z ustawy, czyli ustawa musi przyznawać osobowość prawną. Generalnie charakteryzują się tym, że mają zdolność prawną, zdolność do czynności prawnych, czyli mają swój własny majątek, którym ponoszą odpowiedzialność. Z reguły osoby prawne powstają z chwilą wpisu do rejestru, takim rejestrem jest Krajowy Rejestr Sądowy. No i ustawy już szczegółowe, materialne szczegółowe ustawy już regulują te istnienie i funkcjonowanie tych osób, bo mamy na przykład spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, akcyjne, mamy partie polityczne, mamy związki zawodowe, fundacje, stowarzyszenia, więc te rodzaje. Ja nawet nie wymieniłam teraz wszystkich rodzajów osób prawnych. Chodzi o to, że jest ich bardzo dużo i już szczegółowe zasady funkcjonowania poszczególnych typów, no to już ustawa szczegółowa reguluje.
Czyli generalnie to są jakieś tam twory funkcjonujące w przestrzeni publicznej, które no, są...
One są najczęściej stworzone w jakimś celu, no albo to w celu prowadzenia działalności gospodarczej, albo w celach określonych statutem, na przykład tak jak stowarzyszenia, których celem jest na przykład, nie wiem, propagowanie, na przykład ochrony zdrowia i tak dalej. Tak jak fundacje na przykład, których celem jest na przykład pomóc, nie wiem, chorym dzieciom, tak, albo dbanie o jakieś dobra kulturalne. No, niezliczone są te podstawy tworzenia tego typu podmiotów.
Czyli one są po prostu traktowane, jakby były osobami ludzkimi.
Nie, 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 tego w ogóle nie można tak porównywać. To jest osoba prawna, to jest podmiot prawa, który ustawa wyposaża w pewne cechy i tak na to trzeba patrzeć. I nie porównać tego w żaden sposób do osoby fizycznej, bo to oczywiście one mają podobne prawa, tak, no mogą być pozywane, nabywać zobowiązania, mieć własny majątek i tak dalej, natomiast to zupełnie co innego.
Dobra, nie porównujemy, ale porównajmy zdolność prawną i zdolność do czynności prawnych.
No zdolność prawna to zdolność do bycia podmiotem praw i obowiązków, natomiast zdolność do czynności prawnych to jest w uproszczeniu zdolność do działania, do dokonywania czynności prawnych, czyli kupowania, sprzedawania, pozywania i tak dalej.
Jak to wygląda w praktyce? Kto może kupować, a kto nie może kupować, bo nie ma jeszcze tej zdolności do czynności prawnych?
No, generalnie przy większości podmiotów takich jak znaczy osoby prawne czy ułomne osoby prawne, to one, ich zakres zdolności prawnej, zdolności do czynności prawnych, akurat w przypadku ułomnych osób prawnych, jest wyznaczony ustawą i tam ustawy szczegółowo to precyzują. Czasami, na przykład tak jak w przypadku, nie wiem, choćby kas zapomogowo-pożyczkowych, no one mają pewną zdolność do czynności prawnych, ale na przykład ograniczoną statutem, tak? Wspólnoty mieszkaniowe ograniczoną ustawą. Więc tutaj ja bym w to nie wchodziła, bo tutaj ustawy materialne to bardzo szczegółowo określają. Natomiast w przypadku osób fizycznych, no tu mamy tą zdolność uzależnioną albo od wieku, albo od predyspozycji, tak? No bo generalnie to jest tak, że jeżeli brak zdolności mają osoby do lat 13, od 13 do 18 jest ograniczona zdolność do czynności prawnych i potem osoby pełnoletnie mają pełną zdolność. Natomiast w przypadku, natomiast no możemy się spotkać z ubezwłasnowolnieniem częściowym i całkowitym. No jeżeli jest ubezwłasnowolnienie częściowe, no to częściowa jest zdolność do czynności prawnych zachowana. No jeżeli ubezwłasnowolnienie całkowite, no to w tym momencie mamy brak zdolności do czynności. Taka osoba w ogóle nie może samodzielnie działać w obrocie, no za wyjątkiem drobnych spraw życia codziennego. No może pójść na przykład do sklepu, kupić sobie cukierka.
No właśnie, że taki siedmiolatek może iść do sklepu?
Tak, no może pójść do sklepu, kupić sobie jakiegoś tam cukierka, no natomiast no to są drobne czynności życia codziennego, no na przykład nie może sam zawierać jakichś tam poważniejszych umów, no ale na przykład zakup cukierka to jest również zawarcie umowy sprzedaży, tak, skutecznej. No niemniej jednak są to drobne sprawy życia codziennego.
Wspomniała Pani o ubezwłasnowolnieniu. Na czym to polega?
No, ubezwłasnowolnienie <clears throat> polega na tym, że fachowy organ, jakim jest sąd, uznaje, że dana osoba no, nie może samodzielnie sobie poradzić w życiu. Znaczy tak, ja to oczywiście teraz bardzo, bardzo potocznie tłumaczę, tak, bo to w przepisach to jest trochę inaczej ujęte. I uznaje, że taka osoba no, potrzebuje wsparcia w tym funkcjonowaniu, że nie jest w stanie z powodów psychofizycznych samodzielnie w obrocie w pełnym tego słowa znaczeniu uczestniczyć, ponieważ zachowuje się na przykład nieodpowiedzialnie, jest od czegoś uzależniona, na przykład jest... Czasami jest tak, że na przykład osoby, które no, urodziły się chore bądź po jakichś wypadkach, no, tracą pewne właściwości, na przykład intelektualne, tak, i one nie są w stanie. W związku z tym osoba ubezwłasnowolniona częściowo to jest taka osoba, która na przykład może samodzielnie pracować, zarządzać swoim zarobkiem i tak dalej, natomiast no, nie może dokonywać pewnych czynności, na przykład sama nie kupi nieruchomości, no, sama raczej nie weźmie kredytu, tak. Oczywiście bank czy ta druga strona musi o tym wiedzieć, że ta osoba jest ubezwłasnowolniona, w związku z tym najczęściej taka osoba ma jakiegoś opiekuna prawnego, nie, który tam wykonuje pewne czynności, a czynności przekraczające zwykły zarząd i tak wymagają zgody sądu. Także to też nie jest tak, że ten opiekun może robić, co mu się podoba.
To może jeszcze kilka słów o formie czynności prawnych. Kiedy musi być na piśmie, kiedy nie musi być.
Znaczy powiem tak, no każdy dorosły człowiek powinien starać się udokumentować wszystkie czynności, które jego dotyczą, nawet jeżeli ustawa tego nie przewiduje, z uwagi na to, że potem jest mu ciężko dowieść swoich racji. Jeżeli na przykład pożyczymy komuś 1000 zł i tego nie spiszemy, no to ciężko jest to potem udowodnić, że myśmy taką kwotę faktycznie pożyczyli.
Znaczy to nie jest niemożliwe, rzecz jasna, ale jest to trudne. Natomiast no, czasami przepisy zastrzegają formę pisemną, a forma pisemna polega na tym, że pod dokumentem, jak mamy dokument, to pod tekstem podpisujemy się pełnym podpisem. Tak powinno być. Parafa nie jest podpisem, chociaż zdarzają się czasami sędziowie, którzy tam do tej parafy jakieś tam znaczenie przypisują, ale zasada jest taka, że parafa nie jest podpisem. Mamy formę dokumentową, czyli formę, która jest związana z korzystaniem na przykład z różnego rodzaju urządzeń. Bo forma dokumentowa polega na tym, że dokument odczytujemy w urządzeniu i na podstawie tego urządzenia jesteśmy w stanie zidentyfikować tę osobę, czyli na przykład SMS-y, MMS-y, WhatsAppy, wszelkiego rodzaju skany, maile i tak dalej. Mamy formę elektroniczną, która polega na tym, że dokument jest sporządzony elektronicznie, czyli w formie jakiegoś tam dokumentu choćby tekstowego, czy tam PDF-a, czegoś tam, ale jest opatrzony bezpiecznym podpisem kwalifikowanym, podpisem osobistym, tak? W związku z elektronicznymi podpisami. W związku z tym wówczas on ma moc formy pisemnej, no natomiast no, można takie oświadczenie na przykład przesłać mailem, nie? Bo jeżeli ja prześlę mailem zwykły skan z podpisem, no to nie ma mocy formy pisemnej, bo to jest tylko zdjęcie tak naprawdę, tak? No nie da się zweryfikować na przykład autentyczności takiego podpisu. Natomiast podpis kwalifikowany, jego autentyczność jak najbardziej jest możliwa do zweryfikowania z uwagi na konstrukcję, tak? Konstrukcję takiego urządzenia. No oczywiście jeszcze mamy formę na przykład pisemną z podpisami notarialnie poświadczonymi, to wtedy poświadcza się podpisu notariusza i faktycznie przepisy w pewnych sytuacjach taką formę przewidują. Mamy formę aktu notarialnego, gdzie tak naprawdę możemy tą formę dowolnie stosować, ale są przepisy, które do pewnych rzeczy wymagają tej formy, na przykład zbycie nieruchomości, jakiekolwiek, sprzedaż, zamiana, darowizna, no to wymaga formy aktu notarialnego pod rygorem nieważności. Z uwagi na to, że cóż to tak doniosła czynność wymagająca rejestracji w księgach wieczystych, bo tak konkretnie wpisu w księgach wieczystych, że po prostu no tutaj musi być czynnik fachowy, tak, jakby brać udział w tej czynności. Także tych form jest bardzo dużo, bo mamy w Polsce bardzo dużo ustaw i one często wprowadzają różnego rodzaju obowiązki i obostrzenia, tak, że na przykład do pewnych czynności musi być forma pisemna pod rygorem nieważności, a do innych na przykład forma aktu notarialnego. I to już w przepisach materialnych trzeba sobie niestety to rozeznawać już indywidualnie.
Często w prawie spotykamy się z terminami i z takim pojęciem jak termin zawity. Co to jest?
Znaczy termin zawity generalnie w uproszczeniu to jest termin, po upływie którego nie można dokonać na przykład skutecznej czynności procesowej. Trzeba składać wniosek o przywrócenie terminu, przy czym tutaj niestety mamy różnego rodzaju procedury w Polsce. Mamy proces cywilny, karny, administracyjny i jeszcze oprócz tego są poszczególne niekiedy ustawy procesowe. I jeżeli ktoś chce przywracać termin, to nie może sobie tak dowolnie do tego podejść, tylko musi przeczytać w zależności od procedury, w jakiej się znajduje i sprawdzić, jakie są zasady przywrócenia terminu, jakie są terminy. No z reguły jest to 7 dni od daty upływu przeszkody, od dnia jakby ustania przeszkody, najczęściej tak jest. W jaki sposób to należy uzasadnić, no i co jeszcze należy wykonać, bo często jest tak, że z wnioskiem o przywrócenie terminu jeszcze jednocześnie trzeba dokonać czynności. Także jest wiele zmiennych, jeśli chodzi o przywracanie terminu.
Bardzo dużo wykładni, sądy bardzo dużo na ten temat piszą, ponieważ no te jakby nieprzestrzeganie terminów czy niedotrzymywanie terminów jest nagminne. No i tutaj po prostu trzeba się zaczytać, natomiast trzeba być bardzo przytomnym. Jeżeli my już wiemy, że ten termin został przekroczony, trzeba natychmiast skorzystać z obsługi prawnej fachowej, ponieważ w przeciwnym razie można popełnić błąd i po prostu na przykład jeżeli nawet były przesłanki do przywrócenia terminu, to źle złożyć wniosek albo złożyć wniosek po terminie i już automatycznie zaprzepaścić sobie tę możliwość. Dlatego tutaj trzeba być bardzo czujnym.
Termin dzisiejszego odcinka w meandrach prawa dobiegł końca. Dziękuję bardzo, a Państwa zapraszam na kolejny.
Dziękuję bardzo.